Z bezczelności. Może na Instagramie, na Instastory, jak jest w swoim zaciszu domowym, ale to chyba każdy tak potrafi.
W takim razie jestem totalnie...
Matko, ale ty się produkujesz, dziewczyno, ja pierdolę.
<laughs>
Świetnie, naprawdę dawaj. Jeszcze mi mało.
Marta, przypominam ci o słowniku. Przypominam o słowniku. Zajrzyj.
Wsadź go sobie w dupę.
No i powtarza się, no i powtarza się.
A może właśnie w tym jest ta moc, że mówi mało, ale jak już coś powie...
Nie, to już jest nudne, coś nowego trzeba było wymyśleć.
Może nudna, ale dla ciebie, wiesz? Przypominam ci, że to ty jesteś seksmasterką i to ty wsadzasz sobie podobne przedmioty w dupę.
Ale powinnaś... Wow! Dalej, dalej, come on, głośniej, głośniej!
Nie, kurwa, do lachy, naprawdę.
Widzę tylko, że publiczność twoja się... Teraz tak,
Srak!
jeśli chodzi o seksmasterkę, jak już mówiłam, jest legendą internetu, zainspirowała wielu twórców motywowało się tym, kim, jakby kogo tworzyłam wtedy.
Wielu, naprawdę jesteś wielką osobowością, zesrałam się.
Także Marta! Także Marta! Byłam wielką inspiracją dla Marty.
I dalej jesteś! Walę sobie konia do twoich zdjęć, jak większość twoich fanów!
To, co zrobię z Martą w oktagonie. <laughs>
Oj, drodzy Państwo,
Come on! Mokry orgazm miałaś, widzę.
rzeczywiście jest dosyć mokro. Dobrze, drogie panie, no to już dzisiaj dym...
Widzę, że no niestety intelektualnie Marta nie podołała temu. Po prostu nie podołała. Nie ma tych ripost, nie ma tych argumentów, nie jest wygadana.
Nie jesteś tego warta. Bitch, nie chcę się z tobą gadać, jakbyś nie zauważyła. Produkujesz się i produkujesz. Zamknij, kurwa, ten ryj. Ty też, naprawdę!
Marta, ale teraz wszyscy widzą, jaka ty jesteś naprawdę. Nie masz nic do powiedzenia. Nie, no, po prostu, no, co to jest za poziom?
Nie chce mi się z tobą gadać, kobieto!
To nie jest poziom. To nie ma klasy w sobie.
No i zajebiście, ważne, że ty masz klasę.
Żadnej.
Peace yo, trzymaj się.
Żadnej, więc już nie mogę doczekać się tej waleczki. I mam nadzieję, że po tej konferencji przyspieszysz treningi ze 3, może 4 w ciągu dnia.
Nie, pójdę się naćpać specjalnie dla ciebie.
Może wtedy będziesz miała odwagę do mówienia czegoś więcej niż tylko kilka słów.
Aniela, odkładając na bok tę całą teraz otoczkę, kłótnię i tak dalej, czy dla ciebie rzeczywiście bardzo ważnym aspektem jest to, żeby świecić pozytywnym przykładem i wnieść coś więcej do oktagonu?
Wiesz co, no ja chcę pokazać, jak prawdziwe kobiety po prostu potrafią być zawzięte, ambitne i silne przede wszystkim. No a dziewczyny tego po prostu nie pokazały na ostatniej gali, na ostatniej konferencji i to jest smutne, bo reprezentowały nas. Ja bardzo lubię Martę, bardzo lubię Esmeraldę, ale po tym, co zrobiły, no niestety już ta sympatia moja spadła. Bo jednak ja zawsze, całe swoje życie, podczas tej kariery, no jednak gdzieś tą siłę kobiet chciałam pchać do przodu, chciałam reprezentować właśnie siłę kobiet. I jestem tutaj po to,
Nagrywając filmiki, kurwa, jak sobie wsadzić wibrator w cipę?
i jestem tutaj po to,
To chciałaś przekazać ludziom? To jest to twoja wizja, kobieto?
to była nauka seksualności i Marta, ty jesteś ostatnią osobą, która powinna wypowiadać się na ten temat.
Dobra, okej.
Ty jesteś ostatnią osobą.
Ale ja nie chcę niczego przekazywać ludziom, kurwa, i nie uczę dzieci żadnych wartości.
Ja zwróciłam uwagę na problemy seksualności, stałam się wielką inspiracją dla wielu osób. Stworzyłam fantastyczne piosenki, które były mega silne, motywujące i inspirujące miliony ludzi. To było potrzebne i ja idę dalej, więc ty wgraj system jakiś, zaktualizuj swój system, bo ty cały czas jesteś gdzieś tam w tej przeszłości.
Okej, tam są drzwi.
Teraz już tego nie ma, teraz już jestem nowa ja, ja się rozwijam, ja przechodzę jakiś progres, ja chcę pokazywać więcej światu. Ty też możesz ten progres przejść, tylko wyjdź z tej swojej strefy komfortu, nie siedź w tym tylko światku pato,
Jesteś ostatnią osobą, której będę słuchać naprawdę.
bo to się w końcu znudzi ludziom. I wtedy będziesz musiała przekraczać takie granice.
Ale zawsze będziesz wtedy ty!
W każdym razie, no wielki szacun dla ciebie, że podjęłaś się tej walki. Postaram się nie zrobić ci krzywdy. No balkonik myślę, że się przyda. I tyle.
Masti, masz jeszcze jakieś prezenty w zanadrzu dzisiaj dla Linki Master, czy to jest koniec na dzisiaj?
Po konferencji.
Po konferencji.
<laughs>
Dobrze, dobrze. Zbliżamy się do końca, więc wolałem o to zapytać. Tak, Boxdel, masz coś do powiedzenia, proszę?
Znaczy tak widzę, że tutaj nasz main event bardzo mocno